Siemaneczko, siemaneczko wam wszystkim, z tej strony Sniki, witam was w pierwszym odcinku z serii Moje Top. A cóż to za seria? Seria, w której pokażę moje ulubione jednostki z różnych gier frakcji oraz inne rzeczy, które da się sklasyfikować. Do tego ukażą się odcinki oczywiście bardziej merytoryczne, w których wybiorę najsilniejsze jednostki, bohaterów, zamki, etc. Oczywiście to wszystko jest bardzo subiektywne. A jeżeli chcesz więcej tego typu filmików, zostaw komentarz oraz łapeczkę w górę. No to zaczynajmy. Dzisiaj przedstawię wam moje top 5 ulubionych jednostek w Heroesie 5. Zacznijmy od miejsca piątego. Czarci podmiot. A dlaczego on się tu znalazł? Przyczyna jest prosta. Odporność na magię plus ogromna siła w walce z przeciwnikami, które są mocno liczebne, powoduje, że jest świetnym zabójcą, killerem oraz jego statystyki są bardzo solidne. Oczywiście ma swoje minusy, jego głównym minusem oczywiście jest inicjatywa, ale przecież nie można mieć wszystkiego. Warto dodać, że jego wygląd też jest naprawdę solidny. Czwarte miejsce. A któż się trafi na miejscu czwartym? Oczywiście, że w takim zestawieniu z mojej strony nie mogło zabraknąć widma z Nekropolii. Człowiek uwielbia nim grać, ale nienawidzi grać przeciwko niemu. Dlaczego go polubiłem? Niematerialność, umiejętność, która troluje wszystkich w koło. Do tego kradnięcie many innym oddziałem i wskrzeszanie się z nich. A znacie dobrze tę rzecz, jak rzucicie wampiryzm na ducha. I staje się on bestią. Mając szał bitewny z umiejętności na pewno znacie. Jeżeli nie macie magii przeciwko takiemu zabójcy, to przegrana murowana. Czas na pierwsze miejsce na podium. Trafi tutaj jednostka z mojego ulubionego zamku na arenie Akademii. Jest nim Tytan, koksu nad koksami. Mimo słabych statystyk liczby punktów życia na tym poziomie, jego pełna siła w walce, wręcz rzucanie błyskawicą, kiedy jesteście zablokowani oraz strzelanie wrogów strzałami pełnymi obrażeń, to w nim kocham. A jeszcze jego postura i siła, kiedy popatrzycie na jego, to powoduje dodatkową sympatię. Dajecie sobie znamię czarodzieja i regenerację plus tajemną zbroję i wróg może się modlić, żeby go powalić z nóg. Kolejne miejsce na podium. To czas na mojego ziomeczka, mojego krasnoludka, który zabija całe jednostki jednym ruchem i powoduje, że wrogie jednostki uciekają na jego widok. Mimo słabych statystyk jak na ten poziom, Berserker jest główną siłą ofensywną armii krasnoludów. Duża inicjatywa jak na tę frakcję, umiejętność szału bitewnego, kiedy obronę zamienia na atak, mimo że szansa, iż wrogie oddziały go wtedy dopadną, trudno. I tak zrobi masakrę z wrogami. Do tego runa szału bojowego, runa berserkera i właśnie szał bitewny można na dobrej konfiguracji zabić 3 oddziały wrogów w jednym ruchu.
Uciekajcie przed nim. Mimo że mały, pozory lubią mylić. Czas na najważniejszą jednostkę, jednostkę, która wygrywa to zestawienie u mnie, jest to Herszt. Ci, którzy znają, wiedzą, kogo kocham najbardziej. Jednostka o potężnej sile i charyzmie. Mocny pancerz na orkowej skórze Herszta to jednostka idealna. Wysoka inicjatywa, piękny wygląd, rozkaz wodza, jako umiejętność, która pobudza inne oddziały do walki w jego imieniu, a on ładuje szał i robi się nieśmiertelny. Zostawcie go w spokoju, a zrobi wam z pupy garaż. Szybkość ruchu też bardzo silna, dodając siły ofensywne bohaterów z tej frakcji, mając szał na przynajmniej drugim poziomie miażdży jednym ciosem wszystko, co się rusza i nie będzie płakał, będzie stał i dalej walczył, bo demoniczna krew pulsuje w jego żyłach. To połączenie robi z niego bestię tej gry i powoduje, że jest moją najukochańszą jednostką. I wiedzcie o tym i bójcie się. Mam nadzieję, że filmik się spodobał. Jeżeli tak, wiesz, co należy zrobić. A jeżeli masz swoje własne ulubione top 5 jednostek, zostaw w komentarzu, z miłą chęcią podyskutujemy oraz dowiem się, jakie gusta płyną w waszej krwi. Pozdrawiam was i do zobaczenia w innych filmikach tej serii na moim kanale. Bye bye!